Mówisz przez ten mikrofon też.
Nie, bo nacisnął Alt.
Tak, tak, no. What?
Już pięknie.
Tak?
Bardziej z tej strony. Ominęli nas trochę. Chodźcie na
Okej. Co, idziemy powoli?
Tak. Czy tylko naokoło, czy ktoś nie wchodzi, nie? Jezu, co jest?
Strzelałeś?
Nie!
Nie.
Dostałeś?
Ktoś nie jebnął, nie, ktoś nie trafił. Ktoś jest blisko.
No i bardzo.
A czy za tą ścianą są chyba.
No ja słyszę kroki, ale oni są tam w dole, nie? Bo uważam, ja nie wiem, czy nie lepiej...
Są dwa teamy, jeden jest na dole tam.
O, mordę jeża.
Także trochę się cofnijmy,
To ja też bym się cofnął.
Myślę.
Chodźcie, się wycofamy trochę.
Dobra, teraz się strzelają nawzajem.
To dobrze. Uuu.
Może od tyłu ich weźmy. Ej.
Żeby ich wykończyć, jak się będą...
Na lewo, ja bym od tyłu wziął tych pierwszych i potem załatwił tych drugich.
No ale gdzie są pierwsi?
Gdzieś za tymi. Tu jest, tu, no.
Raz, raz. Leży.
Zabity.
Ładnie.
Przeładowuję. Weźcie, zabijcie tą cipę szybko.
Już, już, już.
Dobra.
Kurwa.
Ze dwóch się zabiło teraz.
To jest w dół, czy jak to jest? Tak, w dół.
To jest dół, to jest zejście w dół. Może zejdziemy tędy we trzech. Co wy na to?
Nic nie widzę, co jest w dole.
Jest, tutaj jest.
Tak?
O kurwa, dostałem, tak. Dobra, tutaj strzela szybko.
Wow, wow, panie. Leczę się.
O Boże.
Leczę się.
Za wami! Kurwa.
Dobra, mam go.
Po lewej jeszcze był jakiś chyba.
To są tutaj. Słyszę.
Mam cię.
O, padnie. Padnie.
Jeszcze ktoś jest. Jeszcze chodzą. Tutaj jest. Przoduję.
Ja się jeszcze uleczę.
Trzymajmy się razem, trzymajmy się razem.
Na dole są chyba.
Ej, za mną jest ktoś.
Kurwa, to ja, sorry. Sorry, to ja, to ja, to ja.
Boże.
Jebnąłem się, chciałem apteczkę wziąć. I przeładować muszę.
Gdzie może wejdziemy tam na dół?
Dobra.
Z tej strony, z tej strony. Tutaj leży jeszcze trup jeden.
Na dole są cały czas.
Tak. Dobra, skonsolidujmy się, chłopaki. Chodźcie, tędy wejdziemy. O Jezu!
Gdzie?
Bardzo blisko, na moim trupie, z dubeltówką.
Widzę. Tam jest.
Jest koło Huberta.
Tak, wiem.
Pomóż Hubertowi, kurwa, ten. On gdzieś blisko jest. Tutaj rzuć, tam gdzie celujesz, Hubert.
Cicho, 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 cicho. Jestem gdzieś tu.
Dobra, dzięki. Podnosi mnie. Mako, zrób trochę hałasu.
Ja robię hałas. Mają jeszcze powidzenie, jak coś.
Pięknie, ktoś biegnie. Dobra, dobra. Ale myślicie, że ta cipa gdzie jest? Tutaj gdzieś, nie?
A, bo ja wiem.
Jest tutaj, za murem.
Ja pierdolę.
Grunt, grunt, tam kogoś, tam robi kogoś.
Co to jest?
Ucieka w tamtą stronę.
Widzę.
Za krzakami.
Widzę. Widzę, widzę, tutaj jest. Za tymi krzakami.
Tak.
Mam cię.
Okej.
O Jezu, jeszcze jeden, jeszcze jeden koło mnie.
Tam gdzieś jest. Gdzie?
Dude!
Dostał.
Mam go.
O Jezu, panie Kozłowski. Zostaw pan coś.
A przecież jeszcze nie mamy wskazówek. Gdzie jest tamten team?
Jeszcze siedzi w środku.
O! Kolejni!
Nie, to oni wyszli. Przecież tam są. Oni spierdolili moim zdaniem.
Uciekają, oni uciekają, uciekają nam.
Ty, faktycznie, lol! Kiedy oni wyszli?
No.
Widzę ich.
Mówiłem.
Idziemy po nich, dawajcie.
Ty, skorzystali kuźwa chyba z tego, że się napieprzaliśmy z nimi.
Dokładnie, dokładnie.
Ale cwaniaki, no uciekają.
Gdzie oni są?
Tam, tam. Ja już za bardzo nie mam amunicji. No ale...
Ja mam w pizdu jeszcze.
Pamiętajcie, oni mają trudniejszą drogę, bo oni idą przodem. Poszli tędy, poszli tędy.
Okay.
Zrobili kółko koło nas.
Co?
No, idą na ekstrakt po lewej od nas.
Aha, no tamten. O!
Kto to strzelał?
To oni.
Nie ja.
Oni są przede mną, gdzieś tam.
Blisko.
No blisko są.
Kurwa. Oni tam w krzokach, tam przede mną, trochę do prawej.
Uuu, faktiko.
Ulecz się, Mako. Jesteś na hita ze Sparksa.
Na górze jest.
No tak podejrzewałem. Dobra, nic nie widzę przez tą mgłę. Jest typ? A.
Nie.
Tak, to był typ, niech wychyli.
Brawo, Mako.
Gdzie?
Środkowe okno.
Noszę cię. O, nie mogę.
Daleko.
To Mako to nie jest najlepszy pomysł.
Próbowałem. O. Chciałem mu heada strzelić, ale wiesz.
Dawajcie.
Dalej w tym samym miejscu.
Oni poszli już, oni poszli.
Serio?
Poszli, tak.
No, podnieś go.
Wiesz, jakbyś podszedł do mnie i byśmy podszli, to byłoby szybciej.
Dobra, ale tak to się nie wychylam.
A co on ci... Jezu, dude.
No dobrze, nie, w sumie spoko.
O kurwa, no.
Oni kurwa są. A, spierdolona.
Nie zdążą.
To śmiecie. Nie, zdążę, zdążę.
Nie wydaje mi się.
Go, go, go.
Aż kurde! No niestety.
Ale ta broń była dobra, no. Nie wyczekali, to oni nie wyczekali. Wiedzieli, że jestem za nimi. Jebnęli mi i spierdolili.